Hejka wam wszystkim w dzisiejszym filmiku. Co prawda jest druga w nocy, ja nagrywam i zaraz idę spać, dlatego jestem bez makijażu, ale nieważne. Dobry wieczór. I mówić sobie, że jest beznadziejna. Rafał, dziękuję. Raz ku... teraz mi wyszło to zdanie.
Dam, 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 dam.
Mieszkam z debilem. Czy wygląd ma znaczenie? Uważam, że bardziej ma wpływ na to, co dzieje się w naszym życiu. Bardzo często, kiedy rozmawiamy z jakąś osobą na temat, nie wiem, naszej pracy, tego, co będziemy robić, jeżeli chcemy coś załatwić, to to, że dobrze wyglądamy, jakoś wpływa na tę drugą osobę i na to, jaką decyzję ona podejmie w naszej sprawie. Często jest tak, że oceniamy daną osobę przez to, jak wygląda. Ja często też się na tym łapię, że pomimo tego, że ktoś na przykład kogoś zobaczyłam, a potem z nim rozmawiam i na początku to wrażenie, kiedy go widzę i myślę sobie, Boże, ale to jest gbur, albo to musi być ogromny cham. I w momencie, kiedy z taką osobą rozmawiam, pomimo tego, jak ona wyglądała wcześniej, to w głowie cały czas mam z tyłu tą myśl, że matko, myślałam sobie tak źle o tym człowieku, a mimo wszystko on jest taki sympatyczny, wygadany i można z nim porozmawiać naprawdę na wiele tematów. Często ludzie, którzy na przykład znają mnie tam gdzieś z widzenia, to mówią mi o tym, że mieli wrażenie takie, że jestem straszną, zimną suką, wredną babą i nie wiadomo co jeszcze. A w rzeczywistości tak nie jest, znaczy tak wszyscy mówią, że na ogół jestem bardzo miłym i sympatycznym i spokojnym człowiekiem, więc w moim przypadku te pozory też mylą. Często jest tak, że to, co na sobie mamy, czyli jak wyglądamy, chodzi mi tutaj o ubiór, świadczy o naszym charakterze. Szczególnie fajnie widać to w klubach, na przykład kiedy wchodzi dziewczyna od góry do, nie wiem, dołu ubrana w panterkę, to zazwyczaj w głowie mamy coś takiego, że ona nie przyszła tutaj koniecznie po to, żeby poznać mężczyznę, z którym pójdzie napić się kawy, a wręcz przeciwnie, kogoś, z kim spędzi jedną upojną noc, a potem już się nawet nie odezwie. Chociaż w sumie kto ją tam wie, może po prostu lubi takie kocie wzorki, ogólnie jest, nie wiem, prawniczką i tak dalej, ale tylko to, że tak wygląda, to jest taka otoczka, tak naprawdę jest niesamowicie inteligentną osobą. Tak więc według mnie wygląd ma znaczenie, lecz warto z daną osobą porozmawiać, żeby wyrobić sobie jakąś opinię na jej temat, a niekoniecznie, że tak powiem, skreślać ją przez to, jak ona wygląda. Ja w wyglądzie najbardziej nie cenię sobie, nie wiem, stylu, markowych ubrań, drogiego zegarka, ale bardzo cenię sobie na przykład schludność. Dochodzi do tego na przykład też naturalność, czystość i nie wiem, wyprasowana koszula u faceta. Bo przyjemniej rozmawiać chyba z kimś, kto wygląda na ogarniętego w sensie takim fizycznym, że jest czysty, zadbany, aniżeli z kimś, kto wygląda jak wyciągnięty z gardła osoby, która przez trzy tygodnie nie myła zębów. Jak to jest z tym ocenianiem ludzi przez to, jak wyglądają, jak to jest z tym takim pierwszym wrażeniem, czy to pierwsze wrażenie zawsze świadczy o całej dalszej znajomości z daną osobą?
Czekam na Wasze komentarze, bardzo chętnie je przeczytam. Ja się z Wami żegnam, do zobaczenia na facebook kropka com slash wobec obiektywu, na Instagramie, na Twitterze. Wszystkie linki są w opisie. Zachęcam do subskrypcji kanału, do lajkowania filmiku i ogólnie wszystkiego, wszystkiego, co tylko możecie zrobić. Cześć, na razie, trzymajcie się i w sumie dobranoc. Pa!